Cześć, jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, tym razem Negewowiec na mapie Office.
Na csá, hallotok?
Myślę, że tego z was nikt się nie spodziewał, ja sam byłem zdziwiony, że na tyle map, które wybrałem,
Hello?
Ezek szerint nem hallotok.
właśnie ją wylosowało. No i widzicie, przeczytałem komentarz, dałem serduszko.
Hát jó.
Taki jestem, co? <laughs> Zobaczymy, jak nam pójdzie na pistoletówce.
Kőbe jössz?
Aha.
Igen.
De nem már, hely.
Ja.
Mit pofázol, Kalács?
Leży.
Á, azt hittem, hogy mert tegnap szar volt.
Hát te ki vagy te itt, te kék szőtt, ki vagy te itt?
Random magyar.
Guys, can you speak English?
Igen. Ez ki a faszom vagy te kurva?
A sárga az nem magyar, de az így az igen.
No English. No, nem English.
Ojejku, ja będę musiał zmutować cały team za chwilę, wiecie? Sam
Mire van?
Hányat lőjek bele abba a büdös názba?
na czterech.
Fú, geci, 98.
Haverkám!
No oni ciągle gadają. Co to jest?
One shoot, one shoot.
Behind you, behind you, behind you.
Behind, behind, behind!
Can you shut up?
Rakni le, boom. Nem mondtam, hogy
Jejku, słuchajcie, no.
Annak kék...
behind. Anyád
Takiego meczu jeszcze nie
Annak kése van?
mennyi erbe van?
miałem.
Anyád mennyi erbe van ott az első?
No świetny początek, po prostu gadają po turecku, po jakimś rosyjsku, nie wiem, co to w ogóle jest. Takiego początku meczu jeszcze nie miałem nigdy, ale się zdenerwowałem. Jeśli chcesz kupić lub sprzedać swoje skiny, sprawdź stronę Shadowpay. Skorzystaj z wielu dostępnych filtrów, wybierz odpowiedni przedział cenowy, rodzaj broni, stan skina i znajdź dokładnie to, co Cię interesuje. Jeśli chcesz coś sprzedać, również nic prostszego, wybierz skin, kliknij sell i wpisz cenę, którą chcesz za dany skin otrzymać, a następnie poczekaj, aż znajdziesz po prostu na niego kupca. Link w opisie, wejdź, zobacz, serdecznie zapraszam. Przegrywamy 4-0, słuchajcie. Moi tym razem co postanowili zrobić dla odmiany? Zraszować z P90. Myślałem, że skoro zaczęliśmy mecz po stronie Terro, to będzie łatwo, nie? Bo ta mapa ma to do siebie, że wystarczy tutaj trochę sobie posiedzieć przy zakładniku i rundy się wygrywają tak naprawdę same, nie? A jak widać, już jest 3 na 3. Już zaraz być może będziemy przegrywali 5-0, to się okaże. Ale no jestem przerażony tym, co się tutaj dzieje. No już niewiele czasu mi zostało, 20 parę sekund. Ja się tutaj postanowiłem schować w kwiatku za zakładnikiem. Oho. Mogą zaraz do mnie przyjść. Sam je zostałem, 10 sekund. No słuchajcie, udało się co do setnych sekundy. Znaczy nie co do setnych, co do ostatnich sekund. Wezmę AWP, rzucę któremuś z moich może, bo ja sobie Negewa wykupię taniej. Niech będzie, co? Zmutowałem ich wszystkich, nie lubię ich, ale chociaż AWP dostaną. Wow! Słuchajcie, tym oto sposobem początek rundy my już mamy 2 na 3. Prawie 2 na 4 było. A tu są dwóch, nie?
No tu słyszałem, no przynajmniej jednego, wydaje mi się, że dwóch tupało obok mnie. One more. Nie wiem, czy mnie usłyszał, chyba nie. Jak ja ich zmutowałem, to może trzeba sobie wyczyścić telewizory, słuchajcie, żeby było coś widać. Wydaje mi się, że drugi też tam tupał, ale mógł się cofnąć. O, dobry smoke. No i dobra, runda wygrana. Muszę dokładnie czekać w każdej rundzie, bo moi mają tendencję do mocnego raszowania. No to jest taka mapa, słuchajcie, Office generalnie na tym polega, żeby sobie po terro siedzieć bezpiecznie, a po CT atakować, ale ludzie mają to do siebie, że robią odwrotnie i po terro latają po całej mapie, raszują, potem się dziwią, że z 4-4, nie? A to powinno być trochę lepiej, no ale oby, wygraliśmy też 4 z rzędu. Ładnie próbował mnie przeskoczyć. To była sprytna walka przeciwko Negevowi. Trzeci! Uhu! Słuchajcie, znaczy dwa strzały i asysta z Negeva. His side. Chciałem powiedzieć his side, nie? His city bardziej powinienem powiedzieć. Chociaż oni mnie w ogóle nie słyszą, więc ja nawet się już nie skupię na tym, żeby coś do nich mówić, <laughs> ale jak tutaj się zdziwili, że ich załatwiłem. To była fajna seria z Negeva, podobała mi się. Zabawnie to wyszło. Raczej się tu nie spodziewam, nie? Właśnie. Ajajaj, nie zdążyłem się ucofać, słuchajcie, wkurzyli się, że ich zabiłem z Negeva. I też nie zabili z Negeva. Teraz to, że tam skróciłem, to był fakt tego, że chciałem pomóc troszeczkę mojemu sojusznikowi, bo wiedziałem, że on bardzo poleciał daleko. I uznałem, że zrefraguję w ten sposób. Wiedziałem, że oni tam mnie zabili. What's up, Negev, man? <laughs> To było spoko. No i zabił drugiego z Negeva, co? Czy on gra bez słuchawek? Czy on gra bez słuchawek, ten ziomek? To przecież biegał... Czemu on się tam zatrzymał? Na szczęście runda wygrana, <laughs> okej. Okej, było niebezpiecznie. Przeciwnik nas prawie rozwalił z Negeva. O, ale chciał mnie zraszować, cwaniaczek. No kurczę, 37 w dwóch tylko. Z P90 oberwał, ale już powinni go pomścić mnie, co? No, 3 na 1 wiedzą, że tam jest w środku. A jednak P90 dalej silniejsze. Uwaga, próbujemy teraz dwie AWP kontra P90. I się udało. Tak jest.
Chcę bronić mojego, który tu awczy. Obroniłem go, znowu 3 fragi w tym samym miejscu, okej. <laughs> Słuchajcie, on tutaj sobie stał, ja się tak bawiłem. Byłem ciekaw, co się zaraz stanie. Zielony się nie ruszał i dzięki mnie przeżył. I dzięki mnie chyba mamy kolejną rundę, tak mi się wydaje. Pytanie, gdzie może być ostatni, co? Nikt nie wie, gdzie on jest, czy gdzieś tam... O właśnie, no właśnie, on już tu był w środku. Ale cwaniaczek jak się prześcignął. Jak sobie wszedł cichaczem, nikt go w ogóle nie usłyszał, nie zobaczył. Dobra, ostatni. Ups. Dobra. Chciałem wyjść po fleszu. Raszujemy ostatniego! Aj, granat mój dobrze poleciał. I by się udało. No wygrywamy 11-4, słuchajcie. Początek był fatalny, krzyki tureckie. Jakieś tak mi się wydaje, że oni byli z Turcji. Taki był jakiś głos. Dobra, pistoletówka jest okropnie ważna. Rewolwer. Rewolwerem grał, ale udało mi się go zajść. Mam 10 HP. Nie wiem, jakim cudem wygrałem przeciwko rewolwerowcowi. Wow. To było ciężkie, słuchajcie. Mamy 2 na 1. Ładnie, ziomek. Ładnie to zrobił. Udało się wygrać pistolkę. Najważniejsza runda, słuchajcie, w całej tej połówce, bo mamy teraz trochę pieniędzy, żeby lepiej zagrać. I wygrać może te najbliższe 3-4 rundy, zanim oni w ogóle zaczną mieć ekonomię dobrą. No właśnie, to nie jest dobry pomysł, żeby tak sobie wbiegać. Tu ziomek z obrzynem. Nie. Ale nie wiem, czemu chciał tu przebiec. Właśnie tak stałem, byłem ciekaw, czy zaraz zrobi jakiś tego typu błąd, jak przebiegnięcie właśnie tu. Mamy drugiego, dobra. I ostatni jest tam, daleko gdzieś na długiej. Okej. A my sobie skoczymy po zakładnika. W tym trybie jest to do siebie, że zakładnikiem prawie nikt nigdy nie gra. I mogę naprawdę na całe mecze, jeśli są rundy, gdzie ktoś donosi zakładnika aż do respa, to jest taka rzadkość, nie? Prawie zawsze się wszyscy wycinają. Ta mapa ma to do siebie generalnie. Ale nas zraszowali pięknie. Naprawdę ładnie to zrobili, nie zdążyłem się ustawić tam na zewnątrz, gdzie chciałem. Moi tu zginęli. Gratulacje dla nich, dla Terro. Uła.
No słuchajcie, spuszowali nas i wybili generalnie. Mamy 2 na 4. No moja teraz nadzieja jest tylko w tym, że zaczną raszować. Będę ich mógł pojedynczo wybić. Skąd oni wiedzą, że ja tu jestem? Ale schowali się cwaniaki. Nie chcą wychylić. Dobra, jest jeden. Jest drugi. O to właśnie mi chodziło. I trzech naraz zabiliśmy, a mój sojusznik też zabił jednego ze skauta. Serio? 2 na 4 się udało teraz coś takiego zrobić. Wow. No, wychodź. Masz dużo hapsu. Tak jest! Ale ważna runda! Trzech z Negevem w takim momencie! Wow! <laughs> Słuchajcie, w życiu się nie spodziewałem, że coś takiego nam się uda zrobić. W życiu 2 na 4. Widzicie, troszeczkę trzeba poczekać. Zaczynają być niecierpliwi, wychylać, a jakby tylko siedzieli, czekali naraz na nas, to by była ich runda, nie? Jeden leży, ale jeszcze więcej ich zraszowało chyba. Dobra. Nie jestem pewien, że zaraz jakichś pleców nie będziemy mieli. To wolę biec za moim. Właśnie, tu coś się dzieje. Ładnie. Teraz pytanie, gdzie może być ostatni? Bo ostatni mógł właśnie, mógł być gdzieś tam daleko. Podniosę sobie zakładniczka. I idę. No i runda wygrana, okej. 15-5 dla nas, już na pewno nie przegramy. O to chodzi. Kałaszka znowu rzucę swoim. Ło! Miał farta, że go nie zabiłem. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, dobrze! Oni nie wiedzą, słuchajcie, że jak ktoś rozpętał full auto z Negewa, to nie można się wychylać. To jest najgorszy moment. Wtedy jestem zabójcą. No i meczyk wygrany, słuchajcie, kolejny MVP dla mnie. Naprawdę dużo lepszy wynik niż sądziłem. Cieszę się, że ich zmutowałem od samego początku. 23-9, słuchajcie, jak na Negewa, już na coraz wyższych rank. Dlaczego on się odmutował? A, bo się rozłączył, okej. Także widzicie, warto czasami zmutować całą drużynę. Mamy już 8 zwycięstw, jeszcze 2 i poznamy rangę. Zobaczmy, na jakich rangach grałem teraz. Jacy tu byli przeciwnicy? Goldy 4 i kałaszki. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli jesteście nowi na kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!